Włączyłem nagrywanie, bo tak coś ostatnimi czasy na tych wyjazdach to nic nie nagrywam. Nie mam weny. A tutaj ten dzień dzisiejszy to jest większość takich dróg właśnie jak ta. Bez jakichś spektakularnych widoków, ale za to taka fajna motocyklowa. No po prostu, że cały czas się miska cieszy. No, żeby tutaj to miejsce na karcie i baterię mam, więc mogę sobie nagrywać. Dobra, panie Chorwat, bierzemy pana. W idealnym miejscu ta droga się pojawiła. Dzisiaj regulowałem zawieszenia tutaj w dwóch motocyklach. No, regulacja zawieszenia to jest za mocno powiedziane, po prostu napięcie wstępne sprężyny, chociaż akurat Saga w Harley'u tam skręcałem, a Harley ma wymienione na Öhlinsa zawieszenie i tam taka regulacja była możliwa, więc skręciliśmy trochę o 5 klików Saga w jednym i w drugim amortyzatorze, a w Tigerze 850 Sport skręciłem o też 5 obrotów napięcie wstępne sprężyny, które i tak już było skręcone, bo użytkownik Marcin go tam skręcił, ale jeszcze nie na tyle, żeby mógł z pasażerką i z kufrem jeździć, więc jeszcze mu teraz dokręciłem i twierdzi, że czuje dużą różnicę, że mu się dużo lepiej jedzie, więc na pewno to miało sens. Mam na wyjeździe dwie MT9. Jedna to jest dokładnie kopia takiego egzemplarza jak mój, który kiedyś miałem. Jest oklejony folią, więc z pomarańczowego stał się bardziej czerwonym, ale to jest taka pomarańczowa wersja jak moja. Na pełnym układzie wydechowym od Dominatora, ale jest full, czyli bez katalizatora, z kolektorami wymieniony, więc no ryczy jak wściekły. I druga dziewiątka SP, ta z tych no, ostatniego wypustu, no w tej chwili jeszcze tej najnowszej nie ma, więc no powiedzmy, że oj, no jedź tym Clio. Że to jest najnowszy wypust, bo to dopiero ten nowy model będzie miał chyba w Polsce sprzedaż, nie wiem, czy w tym miesiącu, czy w przyszłym, tam jakieś opóźnienie znowu tradycyjnie jest.
A może już jest, tylko w Poznaniu taka bida z Yamahą się zrobiła, że w pale się nie mieści. Natomiast nowy salon Yamahy, mimo że funkcjonuje w internecie, na Google'u i generalnie już serwis niby działa, to żadnej informacji nie ma, nic kompletnie, nie istnieje. Także trochę nie rozumiem tego podejścia. Nie wiem, czy oni tam motocykli nie mają, czy jak, no muszę tam podjechać, ale no dziwna sprawa. Bo nowy dealer otwiera tych marek coraz więcej. Najpierw no oczywiście ma BMW, potem Ducati, no i teraz Yamaha już się pojawiła jakiś czas temu w Gorzowie Wielkopolskim od tego dealera, więc jakieś doświadczenie z Yamahą już mają. No a w Poznaniu mówię, no jest w internecie, że jest niby salon otwarty, wszystko na Google'u, ale nie ma żadnej informacji oficjalnej, ani na stronie oficjalnie Yamahy nie ma, więc ja nie wiem, o co chodzi. A wracając do drogi, no to fajna, nie? Uuu. Uuu. No dobra, my jedziemy bardziej tam. Nie ma chmury, a pada. Przedwczoraj była premiera nowego GS-a 1300 Adventure. I te pierwsze wrażenia no są tradycyjnie nie najlepsze. Ja się też ostatnio tak śmiałem trochę, że z GS-a, bo wszyscy hejtują go, a i tak w kolejce będą stali, żeby go kupić. Ci, co oczywiście ich stać. Kurde. Chyba jednak ten deszcz jest nieuchronny. Trzeba jakiś przystanek znaleźć do zatrzymania. No tu nie ma przystanku. W sensie budki. O kurde, centralnie jedziemy w chmurę. No szlak. Jest jeszcze gorzej niż myślałem. No dobra, to szukam jakiegoś dachu.
Tak, wracając do tego GS-a, to Adventure'a, to oczywiście no poczekam, aż go zobaczę na żywo, bo na zdjęciach jakoś nie zrobił na mnie wrażenia. Zresztą podobnie było z tą wersją nie Adventure. I szczerze mówiąc zawiodłem się okrutnie, bo czasami jest tak, że na zdjęciach wygląda słabo, a na żywo nie jest tak źle. No przykładem jest mt09, które, no ta lampa no wygląda strasznie, ale jak człowiek się tak opatrzy i na żywo go zobaczy tego dzika, to tak jakby w wersji SP to tak jakby znika to złe wrażenie. Natomiast GS odwrotnie. Myślałem, że jak go na żywo zobaczę, to będzie okej, ale zobaczyłem wersję czarną pierwszy raz tak na żywo wśród motocykli, nie w salonie, nie na targach czy gdzieś. Bo to zupełnie inaczej te motocykle potem wyglądają. I wydał mi się taki jakiś, no bez jaj totalnie, no taki kurde, o ile duży GS może się nie podobać, o tyle nie można mu zarzucić, że nie jest oryginalny, no jest kurde w pewnym sensie, no taki, ci GS-owcy tego szukają właśnie, a tutaj takiego wyróżniają się tym, że to takie wielkie, że to niby tak, tacy są fajni, że mają taki motocykl, często, a to dobry jest motocykl oczywiście. O, a tu jakaś taka linia odcięcia deszczu. Natomiast ten zwykły GS nowy to naprawdę totalnie bez jaj. No taki kurde, no nic ciekawego. Nie, powiedziałbym, że Chińczyki są ładniejsze. Te ADV-ki wszelkiej maści. Potem zobaczyłem GS-a też, się na nim też przejechałem, biało-niebieski. O ile biały to jest jeden z kolorów, którego bym nigdy nie kupił, to tutaj ten biały naprawdę nieźle wyglądał z tymi czarnymi elementami i niebieskimi. Więc tu odwrotnie, całkiem nieźle. Już tak mówię, no kurde, no nie jest tak źle z tym GS-em, aż tak źle. No ale zobaczyłem Adventure'a. No nie wiem, czy płakać, czy się śmiać, ale no wygląda dziwnie. Może to jest właśnie ta cecha, że będzie się wyróżniał i właśnie stanie się tam za pół roku, rok takim GS-em Adventurem, jakim był do tej pory i po prostu będzie z powrotem wzbudzi zainteresowanie, ale myślę, że tym małym GS-em to sobie tak trochę chyba strzelili w kolano z tym motocyklem. No nie widzę tutaj szans rywalizacji z Tigerem na przykład. Jeżeli ktoś szuka dużego motocykla ADV, to nie widzę szans tutaj tym GS-em. Taki jakiś, kurde, mówię, bezpłciowy. A Tiger 1200, no to jednak robotę zrobił Triumph z tym Tigerem.
Także to takie przemyślenia. No jak widać, cały czas uciekamy od deszczu. Ciemno jest, ale nie pada. Dziwne, że tylko na zakrętach jest tak mokro. Ktoś złośliwie polał, żeby nie zapieprzać. Oczywiście jadę ostrożniej, bo taki pierwszy deszczyk to jest niebezpieczny, bo to ślisko jest bardzo. Jak się ten pył tak podmyje wodą. Więc jak widać, jadę dość asekuracyjnie. A jeszcze tak nawiązując do motocykli BMW, to zapominam, jakim fajnym motocyklem, może poza silnikiem, którego nie bardzo lubię, jest 900 XR-ka. Kurde, no jaki to fajny motocykl jest. Ładnie wygląda, fajnie wykonany, ale ten silnik to jakoś tak nie przekonuje mnie. Gdybym miał taki na przykład silnik od Tracera, to powiedziałbym, o kurde, to czarno. To, że to by był taki naprawdę fajny motocykl i ładny i z dobrym silnikiem trzycylindrowym. No nie jest takim budżetowym, dwucylindrowym, nie wiadomo czym. No i wtedy byłby taki motocykl z całkiem fajnym silnikiem, bo te dwucylindrowe to mówię, no jakoś mnie tak nie przekonują, nigdy mnie nie przekonywały. Ten też mnie nie przekonał. Nie mówię, że jest zły, ale no jakoś ja wolę 3-4 cylindry. Tą nudę tych czterocylindrowców uwielbiam. Przewidywalność trzycylindrowców to lubię. A to szarpanie, klekotanie dwucylindrowców to tak średnio mnie interesuje. Kurde, czy ja mam czarną szybę? A, bo ja mam czarną szybę, ale i tak to dalej jest ciemno. <laughs> Ja z ciemną szybą jechałem i tak mówię, kurde, co to noc się zrobiła do cholery? A dalej jest ponuro i ciemno, ale już nie tak źle, jak było przed momentem. <laughs> Zapomniałem, że szybę mam opuszczoną. Blendę znaczy się. Ale zobaczcie tą perfekcję tej drogi. Tak sobie rozpocząłem taki temat motocyklowy. Czyli mówiłem o tych GS-ach. Ostatnio mam przyjemność, miałem przyjemność szkolić osobę, która kupiła GX-a, czyli Suzuki S1000 GSX-S 1000 GX. Wcześniej miał Diavela, czemu nie jadą? Wcześniej miał Diavela, no Diavel go tam ostro zawiódł, awaryjnością niestety. No i kupił GX-a. Na tym samym szkoleniu były też dwa SX-y Ninja, czyli moje ulubione. I teraz tak sobie podsumowując to wszystko, czym jeździłem, co ewentualnie chciałbym teraz mieć, to powstała moja lista, która skróciła się do w zasadzie trzech motocykli. Wygląda to tak. Wiem, że to nikogo nie interesuje, ale <laughs> mogę powiedzieć, mogę, nie? Wygląda to tak, że gdybym miał kupować Nakeda, mówię teraz o sobie prywatnie, gdybym miał dla siebie kupić motocykl i byłoby mnie na niego stać, to Nakedem byłby GSX-S 1000 od Suzuki, bez dwóch zdań. Mówimy o nowych motocyklach, bo używki to jeszcze bym znalazł kilka. Drugim motocyklem byłaby, czyli w takiej trochę innej opcji, bardziej sportowo-turystycznej, no to oczywiście byłaby Ninja 1000 SX. I też tutaj absolutnie number one. I trzecim mógłby być właśnie też, ale nie GX, tylko GT, który ten, kurde, no trochę jednak ten przód mnie wkurza w tym motocyklu. Gdyby troszkę inny ten przód był, to może byłby number one absolutny, ale trochę mnie ten przód, słabe po prostu światła tam są. To są takie rzeczy, na które się nie do końca zwraca uwagę. Ja też mogę powiedzieć, no kurde, nie jeżdżę po zmroku, ale za często, ale no jednak to jest ważna rzecz. A ta jedna pipka świecąca to nie jest zbyt dobre oświetlenie. W SX-ie jest dużo lepsze. No i tak się wykrystalizowała taka trójka, co oczywiście nie oznacza, że nie jestem zadowolony z Tigera, czy nie byłem zadowolony ze Streeta, bo Street jest doskonałym motocyklem, no ale już tyle się nim wyjeździłem i nie tylko tym egzemplarzem, kilkoma innymi. Teraz jeżdżę Tigerem. No i generalnie one są super, ale gdybym miał prywatnie kupować, to wyglądałoby to inaczej. Natomiast do pracy to myślę, że ten to jest naprawdę bardzo dobry wybór.
Gdybym mógł go lekko zmodernizować, to bym to uczynił i wtedy byłby to lepszy motocykl. Bądź gdyby dostał takie modyfikacje, jaka dostała Daytona, to stałby się naprawdę fajnym motocyklem, bo miałby lepsze hamulce, bo te to jest kaszana straszna, mówię o przodzie. Zawieszenie, no nic specjalnego, ale też nie jest jakieś złe. A w Daytonie jest w tej chwili już zacisk taki radialny. Ma też pływające tarcze, ma czterotłoczkowe zaciski, a nie dwutłoczkowe, więc trochę lepiej hamuje. No i trzy przepustnice dostała, nie jedną, czyli też lepsza reakcja na gaz. No i dostał parę koników więcej, czyli dokładnie tyle, myślę, co mu można by było mu dołożyć, to właśnie dostała Daytona. No i wtedy byłby to naprawdę motocykl też top. A tak jest przeciętniakiem, który mi się bardzo podoba, bardzo dobrze mi się jeździ. Wyjątkowo, ale to wyjątkowo zarąbiście się nim manewruje. Zawraca, jakieś slalomy, jakieś, no, wszelkiej maści niskie prędkości, to jest po prostu poezja tym motocyklem. Przychodzi mi to z taką niebywałą łatwością, jakbym rowerem zawracał. Ale się tu piekarnik robi. Jak dobrze, że ja się nie zatrzymałem i nie, głupi pomysł nie przyszedł, żeby się ubierać w membrany. No tutaj to jest od razu z 10 stopni więcej chyba. Ile teraz pokazuje mi? No, on się zanim zaktualizuje. Na razie mi pokazuje 23, ale jest na pewno więcej. No dobra, no to tak film o niczym. Jakby ktoś chciał podyskutować o tych motocyklach, no to fajnie, jak nie, to też fajnie. Tu nic mądrego nie można dodać, bo no, to motocyklami to jak z kobietami, jednemu się podoba to, drugiemu tamto. Więc udowadnianie, że coś lepsze lub gorsze, to nie ma większego sensu. Jeden lubi rybki, drugi akwarium. Ja lubię takie i tyle. Także trzymajcie się cieplutko. No, 26 już się zrobiło. Ciao!